Chcesz bez przeszkód oglądać polską telewizję, będąc poza granicami Polski? A więc musisz zobaczyć odcinek do końca. Zapraszam. Witajcie, z tej strony Michał Longtime. Jak już zapewne wiecie, od 3 lat mieszkam poza granicami Polski. I mniej więcej od samego początku mojej emigracji oglądam seriale i filmy polskie nadawane na przykład przez takie platformy jak VOD TVP.pl, Sport TVP.pl lub ipla.tv. Po prostu nie wyobrażam sobie nie mieć możliwości oglądania na przykład rodzinki.pl. Niedawno uświadomiłem sobie, że może są inne osoby takie jak ja, które chciałyby oglądać polską telewizję, ale niestety takie platformy posiadają blokady geolokalizacyjne. Te blokady powodują, że nie można oglądać swoich materiałów, swoich ulubionych materiałów, jeżeli jest się poza granicami Polski. Może nie osobiście, ale wasz komputer, a dokładniej wasz adres internetowy jest poza granicami Polski. Jeżeli tak jest, to na pewno będziecie widzieli taki ekran. Nie ma to jak dostać obuchem w twarz, czyli tekst w stylu przepraszamy. No i w 3 językach. Ok, jak już powiedziałem, dzieje się tak, ponieważ Twój adres IP znajduje się poza granicami Polski, czyli serwis VOD.tvp.pl rozpoznaje, że Twoje IP jest z innego kraju. Ale jak to sprawdzić? Jak sprawdzić, jakie się ma IP i tak naprawdę z jakiego IP nadajemy, a raczej z jakiego IP staramy się obejrzeć materiał, który właśnie szukamy albo chcemy obejrzeć? Rada jest no to bardzo prosta. Aby sprawdzić te IP, wystarczy, że klikniesz w pierwszy link w opisie, ten o geoipview.com. Ja go Wam podam tutaj i to jest ten link. Dzięki temu możemy sprawdzić swoją lokalizację, czyli tak naprawdę z jakiego IP i z jakiego miejsca na ziemi próbujemy się połączyć. Od razu widzimy tutaj, że pochodzę z Belgii, zamieszkuję, a raczej mój adres internetowy aktualnie znajduje się w Belgii. Dzięki takim właśnie usługom takie serwisy jak VOD TVP.pl mogą blokować dostęp do swoich treści. Ale słuchajcie, nic straconego. Na szczęście jest na to sposób. Ja od 3 lat korzystam z tego sposobu i jeszcze nie miałem z tym problemów. Jedyne co musisz zrobić, to sprawić, iż dany serwis taki jak vod.tvp.pl lub ipla.tv będzie myślał, że Twoje IP pochodzi z Polski, czyli że łączysz się z terytorium polskiego. Jak to zrobić? Jest to bardzo proste. Musisz użyć usługi VPN, która umożliwi Tobie połączenie przez polskie IP. Jak ja to robię? W bardzo łatwy sposób. Instrukcję krok po kroku właśnie Wam przedstawiam.
W pierwszej kolejności musisz kliknąć w link z opisu esomo.pl/polski VPN. Otworzy nam się ta strona. Jak widzicie, ta usługa nie jest darmowa, ale teraz jest promocja 75% taniej, dlatego nagrywam ten filmik, żebyście mogli z niej skorzystać, ponieważ ja z niej korzystam już od 3 lat i wiem, że jest niezawodna. Ok, skoro widzicie już tą promocję, pierwsze co, to musicie założyć konto na tym serwisie. Czyli klikamy uzyskaj trzyletnią ofertę, no i widzimy wybrany plan. Nas interesuje, znaczy tak, możecie sobie wybrać, który plan chcecie, ale zauważcie, że tutaj płacimy 2,62 euro miesięcznie, ale jest to plan trzyletni. Jeżeli chcecie na przykład wypróbować sobie ofertę, załóżmy tylko na jeden miesiąc, to musicie zapłacić 10,5 euro. Co też Wam proponuję, ponieważ może Wam coś się nie spodobać, to nie będziecie musieli przez 3 lata płacić. No więc ja dla przykładu wybiorę plan miesięczny, aby utworzyć konto. W następnym kroku podajemy adres naszego e-maila. Wybieramy formę zapłaty, czyli sposób płatności. W moim przypadku najlepiej jest karta kredytowa. Możecie też wybrać inne formy płatności. Wybiorę Polska. Polska albo załóżmy, jeżeli mieszkacie za granicą, to możecie wybrać, nie wiem, Niemcy, Belgia, załóżmy, że jestem z Niemiec. Pokazuje nam się od razu podatek, jaki musimy zapłacić, podatek VAT, który jest obligatoryjny i nasza łączna kwota będzie 12,5 euro za miesiąc próby. No i następnie klikamy dalej. Po dokonaniu wpłaty ukaże nam się taki ekran, w którym otrzymaliśmy od Państwa wpłatę i wysłaliśmy link potwierdzający na adres e-mail. Ok, więc sprawdźmy. Widzimy, że moje konto jest gotowe do aktywacji. Teraz muszę tylko nadać hasło, czyli set password and activate account. Klikamy w guzik, jedyny guzik, który był w mailu. Ustalamy sobie jakieś hasło do konta i klikamy zmień hasło. Ok, skoro już wpisaliśmy swoje hasło takie, jakie chcemy mieć do konta, klikamy zmień hasło. Możemy sobie je zapisać w przeglądarce. No i już prawie koniec. Teraz zostały nam 3 kroki, które widzimy na ekranie. W pierwszym kroku musimy pobrać i otworzyć instalator, który mi się już tutaj pobrał. I postępować zgodnie z instrukcjami na ekranie. W drugim kroku, gdy już otworzymy aplikację, musimy się do niej zalogować. Musimy się zalogować na e-mail, który podaliśmy przy rejestracji oraz na hasło, które przed chwileczką ustaliliśmy. Trzeci krok to będzie wybór tak naprawdę VPN-a, przez który chcemy się łączyć. Ok, skoro już pobraliśmy, klikamy ikonkę.
Ok, instalacja będzie potrzebowała 39 MB, w tych czasach to jest tyle co nic, więc klikamy spokojnie install. Ok, aplikacja się zainstalowała. Teraz po prostu musimy ją otworzyć, czyli klikamy start, zaczynamy wpisywać Nord, tak jak w nazwie, czyli NORD. Widzimy aplikację, wybieramy ją poprzez jedno kliknięcie. Aplikacja u mnie otworzyła się na drugim monitorze, dlatego ją przeniosę tutaj, żebyście widzieli, co się na niej dzieje. Tak jak już mówiłem, tutaj musimy podać nasze dane, czyli e-mail, na który się zarejestrowaliśmy oraz hasło, które tam podaliśmy w którymś tam z kroków. Klikamy Sign In, czyli logujemy się. I słuchajcie, tutaj jest taka dodatkowa rzecz, dzięki której będziecie bardziej bezpieczni, ponieważ gdy klikniemy ten zielony guzik, będziemy bardziej zabezpieczeni przed różnymi rodzajami ataków, przed tak zwanymi inwazyjnymi reklamami, które mogą w swoim kodzie posiadać jakiś malware, czyli kolokwialnie mówiąc, załóżmy rodzaj wirusa. Czyli mamy kolejną tak naprawdę zaletę. Będziemy się łączyć poprzez połączenie bardziej zaszyfrowane i bezpieczniejsze. Ok, więc to jest nasza aplikacja. My chcemy teraz wybrać sobie jakiś VPN, który będzie z Polski, tak żeby aplikacja w naszym przypadku vod.tvp.pl myślała, że jesteśmy z Polski, więc wpisujemy Poland. O, jak widzimy, mamy kilka serwerów w Polsce. Weźmy sobie na przykład 50. A raz kliknąłem i już widzę Connecting. Connecting to Poland 50. Ok, dostaliśmy informację Connected to Poland 50, czyli jesteśmy po pierwsze zaszyfrowanym połączeniem, po drugie mamy inne IP. To teraz sprawdźmy, czy na pewno uzyskaliśmy to, za co zapłaciliśmy. Czyli idziemy na naszą stronę, na której było pokazane, gdzie się znajdujemy i odświeżamy. O proszę, moje IP, jak już widać flagę Polski oraz mapę Polski. Ok, wygląda na to, że działa, ale sprawdźmy, czy możemy obejrzeć nasz film. Wracamy tutaj. No dobrze, sprawdźmy, czy to działa. Nie chcemy oglądać prapremiery, chcemy jakiś standardowy odcinek, bo prapremiera oczywiście jest płatna. Zobaczmy sobie ten odcinek.
Niby dlaczego dobrze jest zajrzeć do Carrefoura?
Bo mamy już najnowszą kolekcję letnich ubrań. Sprawdź katalog z
No i standardowo musimy przejść przez reklamy, ale skoro już doszliśmy do reklam, oznacza, że możemy spokojnie oglądać.
trendami na lato w Carrefour i na carrefour.pl.
Sprawdźmy dla pewności jeszcze inny odcinek. To był 260. Sprawdźmy. O, tutaj bardzo fajny tytuł, Bigamista. No okej, w końcu po reklamach mamy nasz upragniony odcinek. Sprawdźmy, jak to wygląda.
Tu byliśmy z rodzicami w Kościelisku.
Cieszyłeś się, że masz brata? Mm.
Nie pokochałeś mnie od pierwszego wejrzenia?
Musiałem się przyzwyczaić.
Wybaczcie, ale
A tutaj mnie pchasz na wózku?
Tak, ciebie.
Od razu widać,
to lagowanie spowodowane jest moim komputerem. Zobaczcie, mam 100% zużycia procesora. Tylko dlatego, że nagrywam ten odcinek. Odtwarzam materiał wideo, nagrywam cały dźwięk oraz całe wideo. No i mój procesor nie wyrabia.
bo jesteś uśmiechnięty.
Tak, dobra mi.
Ale okej, mniej więcej tak to wygląda. Słuchajcie, ja tak działam od 3 lat. Mogę oglądać wszystkie polskie materiały, szczególnie mecze, które lecą na kanałach TVP, reprezentacji Polski. Bardzo chcę obejrzeć, ale niestety tutaj w Belgii nikt ich nie transmituje, dlatego używam takiego VPN-a. No i oczywiście Rodzinka.pl jest to mój ulubiony serial. Mam nadzieję, że Wam jakoś pomogłem, że skorzystacie z tego i dzięki temu będziecie też mogli spokojnie oglądać polską telewizję. Słuchajcie, jeszcze jedna ważna rzecz. Czasem niektóre platformy mają w sobie zainstalowane aplikacje, które wykrywają, czy macie blokera reklam. Jak wiecie, na początku poradziłem Wam go włączyć, ale jeżeli jakaś aplikacja Wam powie, że coś na Waszym komputerze blokuje reklamy, przez co nie mogą wyświetlać ich prawidłowo, po prostu wchodzicie w Settings i klikacie tą opcję na Off. No i oczywiście Reconnect i to wszystko. Jeszcze raz dziękuję za Waszą uwagę. Pamiętajcie, żeby zostawić suba oraz lajka pod tym odcinkiem. No i jeszcze raz mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeżeli mielibyście jakieś problemy, piszcie śmiało na mojego e-maila, którego macie w opisie tego odcinka. Pamiętajcie również, że wszystkie linki, które były podawane w tym odcinku, także znajdują się w opisie tego odcinka. Trzymajcie się. Hej!
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.